Siemanko, z tej strony Anaboliczny Trener. Dzisiaj przygotowałem dla Was materiał o podciąganiu, jak prawidłowo się podciągać i jakich błędów nie robić podczas podciągania. Często spotykam się właśnie na siłowni z tym, że ludzie wykonują po prostu źle te podciągania, obciążają te mięśnie, których nie powinni obciążać i nie pracują tymi mięśniami, który, którymi powinni pracować, albo po prostu nie wykonują tego ćwiczenia, wybierają ściąganie drążka wyciągu górnego bądź podciąganie na maszynie, co również może do pewnego momentu może być dobrym wyborem, jednak przy długotrwałym pozostawaniu na tej maszynie będzie to prowadziło po prostu do wyrabiania złych wzorców ruchowych. Dlatego ja dzisiaj przedstawię Wam prawidłowe podciąganie i wymienię, jakich błędów powinniśmy unikać, żeby mm, uniknąć kontuzji. Także już nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Na załączonym obrazku walka tak naprawdę z własną masą ciała, brak napięcia mięśni brzucha, obciążony odcinek lędźwiowy i skrócony najszerszy grzbietu, co powinno bardziej aktywować właśnie go, ale tak naprawdę sprzyja obciążeniu odcinku, odcinka lędźwiowego. Tutaj to już mamy totalną walkę z grawitacją, zero napięcia w jakiejkolwiek części mięśni pleców. Nie wiem, czy one w ogóle są tutaj aktywowane, czy tu bardziej biceps ciągnie, czy, czy te biodra, które wyskakują jak z procy. W każdym razie tak nie róbcie. No i te krzaki też bardzo obrywają, także nie, nie polecam. Tutaj kolejny często widziany błąd na siłowniach, czyli niedociąganie podciągnięcia i niewyprostowanie się do samego końca, co również jest błędem, ponieważ ograniczamy nasze przyrosty mięśni ze względu na to, że nie pracujemy w pełnym dystansie i pewne obszary nie są aktywowane. Kolejny już ostatni błąd to niedociąganie podciągnięcia na samym szczycie, nierozciąganie na samym dole, czy chociażby brak napięcia mięśni brzucha, ściągnięcia łopatek przed ruchem. No totalna, totalny brak kontroli nad naszym ruchem podciągania, co będzie nas długofalowo ograniczało z przyrostami. Dobra, większość popularnych błędów mamy za sobą. Teraz przechodzimy do sedna sprawy, czyli jak prawidłowo się podciągać. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić w momencie, kiedy już zawiśniemy na drążku, to ściągnięcie łopatek w dół, czyli popularna depresja łopatek. Nie zwisamy luźno jak worek z, worek z kartoflami na drążku, tylko staramy się zaaktywować nasze łopatki, ściągnąć je w dół i dzięki czemu zabezpieczyć nasze barki. Kolejną bardzo ważną kwestią jest aktywacja mięśni brzucha. Dzięki aktywacji mięśni brzucha stabilizujemy naszą sylwetkę, nie latamy na prawo i lewo, chronimy nasz odcinek lędźwiowy i skupiamy się jak najbardziej na najszerszym grzbietu, czyli na szerokości naszych pleców. Aczkolwiek, jeżeli nie jesteśmy w stanie utrzymać napiętych mięśni brzucha podczas podciągania, dobrym pomysłem będzie wzmocnienie ich lżejszymi ćwiczeniami izometrycznymi, na przykład deską, czyli popularnym plankiem.
Tak to mniej więcej powinno wyglądać. No, widzę właśnie, że statyw znajduje się po prawej stronie, tak to świetnie nagrałem, ale mam nadzieję, że mm, przekaz będzie na tyle dobry, że nie będziecie zwracać na to uwagi. W każdym razie w momencie, kiedy będziemy dokładać ciężaru, to jest nieuniknione w momencie, kiedy na przykład już będziemy się podciągać po dziesięć powtórzeń w serii, to dobrym pomysłem będzie po prostu dołożenie na pas dodatkowego ciężaru i praca na niższych zakresach powtórzeń. Wtedy może nam być ciężej utrzymać te, tą technikę, jednak należy mieć na uwadze, że to są tylko po prostu pojedyncze serie, w których mamy przełamać pewną stagnację, a większość naszego treningu powinna skupiać się na tym, żeby tą technikę dobrze, prawidłowo utrzymywać.
Dobra, technikę podciągania mamy za sobą. Mam nadzieję, że materiał się przyda i się podobał. Starałem się przedstawić w nim właśnie najczęstsze błędy podczas podciągania i pokazać prawidłową technikę. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego jak najwięcej. Ponadto, jeżeli byście byli zainteresowani materiałem, w którym pokazuję, jak zwiększyć ilość podciągnięć, czy chociażby doczepić pas z obciążeniem po pewnym czasie oczywiście, to pisz, to piszcie komentarze, zostawcie łapki w górę. Jeżeli materiał się podobał, to prośba o udostępnienie, subskrypcję. Ja już dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!
O, jeszcze pająk taki brzydki.